Bo bym w sumie...
No zobaczymy. Nie próbuj iść do Rivendell, bo to się źle skończyć może.
No, no to na pewno się źle skończy. So, nie no, Saruman póki co wstrzymuje swój marsz.
To idź na Lorien.
O, berserkerowie w dwie tury się robią. Ciekawe. No dobra, no myślę, że Lorien. Zajmujemy tereny. Dobra, a Szarku... E, dobra, Szar... dobra, sorry, ale Szarku muszę wysłać... Szarku wyślę e, przez te południowe tereny, żeby mógł się zmerdżować z... Z Witch, z, z Witch Kingiem.
I przy okazji będziemy mieć dostępne już te tereny. A, tak chcesz.
No chyba o to chodzi nam, a nie żeby twój biedny Witch King był e, zdany na łaskę Autoresolve'a, który działa ja sobie w sumie jak chce.
Czekaj, co mnie tu atakuje? Elrond, Theoden, no może co... Oj! Theoden może mi się wpieprzyć na kwadrat.
No właśnie, właśnie widzę. A od, od, od północy będę miał zagrożenie ze strony Aragorna.
To ja może... Kurwa, nie lubię tego południa. Bo Theoden może zgarnąć ekipę, co on tu ma?
No ja też, ja generalnie uważam, że Gondor powinien być podzielony przynajmniej na zachodni Gondor i wschodni Gondor jako osobna prowincja, a nie taki bullshit, że to jest jeden wielki teren, przez który mogą się przedzierać wrogowie, ni- niczym nie skrępowani.
Batalion rycerzy i gwardistów. Jeszcze mogę do...
Dobra, kończę turę.
Zaraz.
A ja będę się kurde bronił przed nimi.
Czekaj, ekipę z Haradu wyślę może jednak do...
Chociaż widzę, że e, Isengard ma taką zaletę, że prawie wszystkie jednostki są w jedną turę. Te najbardziej potrzebne.
No w sumie. <clears throat> No dobra, czyli tak, to ja lecę do obronić góry przeznaczenia.
Nie wiem.
Myślę, że z tym, co mam, powinienem jakoś dać radę.
Właśnie, a ty możesz z, możesz z poziomu mapy rekrutować Mumakile?
Nie.
A.
Chłopie, ty wiesz, co by to było?
A, bo to jest pewnie artyleria i to dlatego. To jest pewnie traktowane jako jakaś artyleria i to dlatego.
Dobra, klik.
No klik, klik.
Tak się boję. No kurwa, tak myślę, chociaż nie ściągnęli sił, może będzie jakoś... Chociaż nie ściągnęli sił, może coś z tego będzie. No to najpierw ja.
O, widzę, że masz, masz dwie bitwy.
Wszystkie na autoresolve, ale myślę, że dam sobie radę.
Nie no, powinieneś, bo Theoden ci sam tam w pojedynkę wbił, no to powinieneś dać sobie radę.
Ale Elrond ma kolegów.
A, El Elrond jeszcze.
Uha. Czekaj. A i straciłem.
No cóż.
Kurwa. No to mamy przeje... No to, no kurwa przejebane.
No po prostu kurwa, no nie.
Tu będzie weselej.
No wiesz co, trochę mi się, trochę taka empatia mi się załącza, bo trochę głupio, bo my ostatnio ich tak rechciliśmy, a teraz jesteśmy w ich skórze, nie?
Dobra, ale tutaj daliśmy radę. Boromir zapewne spierdzieli do stolicy.
A ja muszę odzyskać Żeliborz.
No ja mam problem w Haradzie.
Problemik.
Mhm.
No dobra, ale spoko, Szarku już jest niedaleko. Dobra, tam nie, nie będę nawet jakoś zabezpieczał tych terenów, jak je stracę, to trudno, to sobie potem je odbijemy. E, dobra. E, jeśli chodzi o Lurtza, to Lurtz razem z tym Felbistem myślę, że może chyba bez problemu.
Super, super jest tutaj dobór bohaterów. Wiesz? Dla Mordoru. Dodatkowych.
Mówisz?
Mogę sobie wziąć tego twojego Oksa, Rzecznika Saurona oraz Nazgula, Nazgula i Nazgula.
Właśnie, ja też mogę. O! Generalnie mój wybór bohaterów jest zajebisty. Wiesz, wiesz do czego się ogranicza?
Hmm?
Mogę wziąć Aizena albo Grimę. I to jest wszystko, co ma Isengard do zaproponowania.
<laughs>
Super. No po prostu super.
O curwa, ale kyr. Dobra. Helmist, orki i z Minas Morgul już sobie muszę pozajmować jakieś Ithilien czy coś. I kurwa teraz nie wiem co będzie z Haradem. Myślę, że to będzie boleć.
Czekaj. E, czekaj chwilę.
Albo dobra.
Jeśli chodzi o Lurtza, to i Felbista możemy już ruszać na nich powoli? Do, do martwych bagien?
Dobra, zrobię to inaczej. Dobra, to zrobię to inaczej. Merge'ujemy, ruszam na Ithilien. Trudno. Stracę Harad najwyżej, ale przynajmniej zgaszę pożar. Chyba.
Nie boję się, że ci ostro wlecą?
E, zapraszam na ten. No mogą mi ostro wleźć, ale właśnie dlatego się tego...
Dobra, Szarku niedługo zajmie Minas Tirith. To myślę, że będzie spoko, bo generalnie jeśli chodzi o front środkowy, to jeszcze nie, nie ma zagrożenia jako takiego. Przynajmniej ja nie widzę.
No, na południe jest burdel. No dobra, uwaga.
Przynajmniej ja nie, nie widzę.
No trudno, chyba nic więcej z tego nie, wy... nie wydziergam więcej. No to jedziemy.
Ja wszystko dlatego, że marszalek tak chujowo tą mapę podzielił. No ale cóż.
Mhm.
A, o, a oni są...
No klikaj.
Dobra. Klik.
<laughs>
Ups! Dobra, ty...
Do tego się nie spodziewałem.
teraz ja mam auto-resolve. I dostałem wpierdol.
Spoko. A, dobra, Boromir na nas jedzie. Chociaż zająłem Mordor, chociaż zająłem sobie Mordor.
Mhm.
Dobra, czyli hard mamy bezpieczny.
Eee, I powiem tak.
Mamy bezpieczny? Tak? Mamy bezpieczny.
Szarku jest, Szarku został odcięty. Dobra. E, wycofuję się dopóki co Szarku do...
E, albo nie, e, dobra, Szarku już się może zmerdżować. E, Szarku może się... Z...
No, ruszamy na Osgiliath.
No i już będą zmerdżowani, super.
Chociaż tyle i dobrego. To Haradrimy. Buduję tu tawernę. Kurwa, ja praktycznie nie mamy sił porobionych w, to, w tym kontekście, że... Hmm.
Dobra.
Jeszcze czekaj, co by tu zbudować?
O kurwa, panie. Niedo, niedobrze, problemik.
Co? Boromir?
E, Aragorn mi się ładuje.
Aha.
Dobra, to ja, ja póki co... Czekaj, stop. Albo dobra, niech oni siedzą, to się od, ra od razu się ulepszą.
Dobra, martwe bagna zostają.
Dobra, będzie burdel, ale myślę, że... Dobra, to czekaj, moja propozycja jest taka, że będziemy robić takie podmianki, że Witch King będzie się powoli przesuwał w stronę tych... <coughs> w stronę tych właśnie północnych terenów i będzie z Sarumanem, a ten Felbis, który...
Koronawirusa.
No a... Te... Gdzie masz jeszcze jedno? A, a ten Felbis, co masz go w Mordorze, to on będzie z Szarku podróżował, myślę. No jakoś to tak zrobimy.
Mhm. No zobaczymy, co z tego... Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cyk. My tutaj chyba musimy być bardziej elastyczni.
No. Czekaj, czy ja mogę jeszcze... A nie.
Chociaż czeka nas chyba już pierwsza bitwa, bo Boromir się pewnie do nas wybierze. Tak myślałem.
Dobra. I teraz wielki test. A, czy...
Mamy kurwa problem.
Wiem, wiem.
Wielki test wiedzy o Mordorze.
Wielki te... Dobra, wielki test naszych zdolności bitewnych po stronie zła. Debiut. Po prostu.
No, rozwalić łuczników, to będzie priorytet. Jak rozwalę łuczników, to właściwie ta armia już leży, bo mamy Felbista. O, martwe bagno, można sobie ekspić.
No, a właśnie, zapomniałem powiedzieć tego żartu, dlaczego wziąłem Isengard. Czy powiedziałem ten żart?
Chyba nie.
Bo jeżeli coś ma w nazwie Eisen, to musi być dobre.
No zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Nie no, mi się wydaje, że Eisen, że Isengard nie jest aż taki papierowy jak... Dobra, e, nie mam tutaj... A, to, to nie mój teren. Dobra, buduję fortecę.
Ja buduję fortecę.
E, piecyk tutaj.
No może, ale możemy budować tataraki. Znaczy tutaj to nam się akurat to może chujowo przyda, chuj się nie przyda, ale...
No, znaczy się, znaczy ja tu widzę drzewa, no to zaraz tam pewnie pyknę sobie tartaczek.
Dobra, co, co to jest co?
E, dobra, o.
A ja mam tylko Felbista, dobra.
Dobra, nie, nie wiem co brać. Dobra, to na pewno. Albo nie.
A o dobra, chuj. Wezmę, wezmę te podstawowe moce i zobaczymy.
A, moce faktycznie, dobra. Oko Saurona.
E, właśnie, nie wiem czy już idą na nas. Felbiście. Zniszcz to, zniszcz ich.
Gdzie? No dobra, widzę.
O kurwa, oni mają Rohirrimów, jest grubo. Dobra, spróbuję...
Są łucznicy. Dobra, czekaj, podlecę do nich. Mam pomysł.
Dobra, bij ich.
Nie ma takiego bicia!
Dobra, póki co dajemy radę.
Ogarniam kosarzy. A.
Fuck, Boromir mi wleciał.
Gdzie? No dobra, na razie rycerzami. Na, dobra, na razie rycerze.
Ale spoko, mam na niego szarku. Dobra, zdejmę tych łuczników, ty bierz to, co nie strzela.
Nie bardzo mogę. Właśnie rozjebali mi tawernę. A, i straciłem buildera chyba. No curwa kudnie.
Jezu Chryste, bij tego Boromira.
A, jeszcze mogę brać.
Dobra, powiem tak. To je, wygląda bardzo źle.
No i tam zaraz źle. Dopiero to tragicznie.
Dobra, odczepił się ode mnie w końcu ten głupi cymbał.
Ogarniesz tych rycerzy, czy... Dobra.
Na szczęście zarówno po stronie Boromira zdejmij, bo on mnie najbardziej denerwuje.
No robię co mogę. Próbuję przeżyć na razie.
No jest martwy. Dobra.
Sorry.
E, zbuduj tartak tu.
Może się cofnij trochę. Aha, kolejni.
Ale to chyba były ich główne siły, więc zostali rozbici. Dobra, Lurtz, wypierdalaj. Pierdalaj, kurwa. Ten, ten Boromir wiecznie przewraca, albo ty, już kurwa sam nie wiem.
Chyba Boromir jednak.
Dobra, bić mi ich tutaj.
Jeszcze nie zdążyłem nawet jamy orków postawić. Bo kurwa jak?
No ja też muszę jamę orków postawić.
A, dobra, na razie, dobra, to jak się zostawię. Mam łuczników.
No w końcu zszedł ten śmieć jebany.
Dobra, jama orków. Mam wrażenie, że powinno być...
Ale, no ale nawet, nawet ma zasięg ten Lurtz.
No nie powiem. Faktycznie.
Szkoda, że Felbis nie ma za bardzo, za bardzo jakiejś mocy czy coś. Kurwa, już się pobudowali skurczybyki. Są chyba zaraz, zaraz za tym winklem po lewej.
No grubo jest. To mógłbyś tam im trochę tym felbistem poprzeszkadzać?
Sorry.
Żeby się za bardzo nie rozbudowywali?
Kurwa, robię co mogę. Znaczy przede wszystkim to ja się staram przeżyć. A mam Felbista, który zaraz mi zdechnie. Więc jakbyś zrobił coś z tymi łucznikami, to ja bym był bardzo kurwa dźwięczny.
Dobra, wycofaj się felbistem, wycofaj. Pod, pod moją fortecę.
Dobra, już chyba pozamiatałem. Felbisty. No i straciłem jamę orków. Kurwa jego mać. Dobra, postawię ją gdzieś z tyłu może.
Zaraz zacznę tworzyć balisty, to się im odechce głupich pomysłów.
Okej. Mój Felbist musi odpocząć, także... A, nie może odpocząć.
Dobra.
A, dobra, może odpocząć.
Dobra, luzik. Dobra, oni teraz... Dobra, wycofaj wojska. Oni teraz będą szarżować raz jak idioci, póki nie mają jakiś
A jakie wojska?
substytut wojska.
Dobra, mam coś tego. Oj. To był błąd. Spierdalaj, spierdalaj. No i nie ma.
Nie podoba mi się ten dźwięk. Dobra.
Ile? tysiąc pięćset.
To jeszcze nie jest tak źle, chyba ogarniesz, nie?
Muszę sobie jebnąć tartak.
O Boże. Oni chyba nam odpocząć nie dadzą, żebyśmy mogli się spokojnie pobudować.
Pytanie, mógłbyś znaleźć jednego jakiegoś upiora w tym momencie?
Wiesz co? Nie bardzo.
Kurwa, szkoda, bo by mi się przydał.
Dobra, odwrót wszyscy. Straciłem buildera, więc jestem, nie jestem usytasy z tego powodu. Za bardzo.
Dobra, i dużo kosztują woje... Kurwa, prawie nic. No to z pamorkami.
Ale mam, mam, ulep, mam na drugim poziomie wojowników i nie wiem za bardzo, jak to się stało.
Ty się ciesz. Musimy się przyzwyczaić jeszcze do tego, że inne kolory są, wiesz?
No. Ja muszę się przyzwyczaić, ja muszę się przyzwyczaić do tego, żeby wyeliminować ten odruch, że jak tylko widzę Felbista, to... O kurwa, Felbist strzelać!
<laughs>
Otworzyć ogień! Dobra, Lurc tam.
Pinkie! Pikinierzy.
Ta, widzę. Pedały.
No dobra, mam, mam orków.
No ja też mam jakieś tam siły, ale oni są poturbowani strasznie. O kurwa, orków na nich wysłałeś, na pewno pomoże.
Mam, in-, mam inne wyjście.
Dobra, uruków na nich wy... Nie no, nie no, żartuję sobie oczywiście.
Jak z pamorkami, to z pamorkami. No co ty chcesz?
No, znaczy taka najlepsza taktyka, po prostu dwie jamy orków i po prostu rekrut, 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 rekrut i tak dalej.
A faktycznie, ale
Dobra, ja w końcu wybuduję jamę uruków.
kurwa, to ja biorę.
W końcu mi na to pozwolili.
Może zbuduję jakieś palenisko czy coś. Można tutaj budować takie coś? Chyba nie.
Ja pierniczę.
Tak, chciałem sobie wyleczyć orki, jestem przemądry.
No właśnie, właśnie nie wiem czy próbowałem to chyba powiedzieć, ale mi nie wyszło za bardzo.
Widzę, że?
Że jedna z takich większych trudności moim zdaniem grania siłami zła jest to, że nie mamy heala żadnego.
Mhm.
Kurwa mać, wjebałem się pewnie... O ja pierniczę.
Ale łucznicy or-, ale łucznicy orków.
Gdzie, gdzie jest moja... Dobra, dobra, już myślałem, że mi się nie, nie zbudowała z jakiegoś powodu jama.
A właśnie, ja tawernę muszę zbudować.
Dobra, weź dawaj tą grupkę yy, tu gdzie się postaw, bo tutaj zaraz powstanie mój
Co? Co ty chcesz zbudować?
piec. Ja pierniczę, odwrót. Odwrót, odwrót, odwrót.
Znajdź mi upiora kurhanu, co? Mam coś dla niego.
Więcej. Więcej, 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 więcej nas.
Zobaczę, co tam się dzieje w międzyczasie.
Dobra, niech oni się podleczą do chuja wafla.
Dziewica. Gdzie oni się skitrali?
Nope.
O, są gospodarstwa.
Dasz radę przywrócić Felbista, bo był bardzo użyteczny.
No nie powiedział. No nie, no, przyznam, że byłby użyteczny. Gdybym tylko był w stanie go zbudować.
Aha.
Tak, nie rozpierdala znowu tartak. Dobra, łucznicy, panowie, napierdalać.
Dobra, zaraz się skończy babci srań. O, Lurc mi zginął, zajebiście. Ile kosztuje? A, jeszcze mo można przeżyć.
Chuj. Dobra, nie No i już nie mam tartaku.
No niestety oni, oni są strasznie wytrzymali.
Dobra, ale przy... przynajmniej się ode mnie odchrzanili na razie. E, z tego, co mi się wydaje, upiór jest gdzieś tam. E, znalazłem ci kurhan. Bije mojego buildera.
Gdzie, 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 gdzie?
Z tam, z tam skąd spierdalam.
Potrzebuję, na, potrzebuję legowiska.
No to jest tam lęgowisko.
No ale go nie mam. Dobra, nieważne. Sam se pójdę. Tak to jest, jakby, jak się liczy na jakieś uruki.
Morda ty, morda mordorski śmieciu. Właśnie, musimy popracować nad dialogami, żeby to było, że tu, tu nie ma przyjaźni, tutaj tylko ten, rozkazy, nie?
No.
Że, że wiesz, o co chodzi. No i generalnie nie wiem, czy ty też masz te lagi.
Mam upiora, mam upiora. Przejąłem kontrolę nad upiorem Kurhanu. I mogę ich rekrutować.
No i super.
Trochę kosztują, ale mogę ich rekrutować.
Dobra, w du- e, papier papierem, ale w dużej liczbie te uruki dają radę.
No z orkami można powiedzieć, o orkach można powiedzieć nawet to samo. Mam dwie jamy. Trzymajmy się jamy, to się nie posramy.
Dok- <laughs> dokładnie.
<laughs>
Gdzie jest mój pierdol... E, na, na wschodzie jest kolejny. Wiem, bo zabili mi buildera.
Kurhan? No to w tej chwili to mi niewiele da, to w tej chwili mi niewiele da, bo korzystałem z mocy.
Tak.
Ale dobra.
Dobra, widzę, że chyba się już asymilujemy powoli. A, bo ty masz tą moc kon- przejęcia kontroli nad lęgowiskiem.
No.
Boże, jaki ty jesteś słaby. Jak on słabo bije ten Lurtz.
Co?
Masakra.
No dobra, rekrutacja tych, tych upiorów troszeczkę mi zajmie.
Boże, cofnąć się idioci.
A, tawernę muszę. Dobra, zbuduję drugiego buildera, bo to będzie kurwa lata trwać. Mam upiory kurhanu. I to trzeba przyznać, że jest ciekawostka.
No, duża ciekawostka. No tak, wbić.
A, Felbist. A to, dobra. To sorry, na razie, na razie może ograniczę budowanie Felbista, tylko zajmę się postawieniem tartaków czy coś.
Ja wysłałem wszyscy...
Spam orków.
Zgadnij, czemu wysłałem wszystkie siły na wschód.
No. Każda zaraza idzie, od, bo największa zaraza to na wschód idzie od...
Dobra, Lurd, zbieraj lód. Zaraz wbijesz darmowy poziom. I bardzo kurwa dobrze. Dobra. I teraz mogę się tam bez problemu budować. Jeszcze jeden builder poproszę.
Kurwa, ale spam tych... Dobra, już wiem, co to znaczy spam orków.
A no widzisz.
Dobra, pazerna. Mam kolejnego, o, mam kolejnego upiora.
Dobra, zaraz będę miał dodatkowego buildera, co będzie zbawieniem na ten moment dla mnie. I myślę, że zbuduję sobie zbiorownię. O, mogę ci surowce podsyłać.
Zbiorowni.
Wiesz w jaki sposób?
Hmm?
Mogę swoje jednostki do rzeźni podsyłać.
Dobra.
Dobra, pomogę ci tam. Dobra, Lurc, idź z nimi.
Informacja, informacja. Tak, tak, mo, tak mogą wyglądać nasze w tej chwili dzieje. Spamujemy orkami, urukami i po prostu ślemy ich na...
No, powiem ci, że nie da się inaczej grać.
No właśnie.
Właśnie, jeszcze mogę sobie przecież kurwa tych kuszników rekrutować.
Robię kolejnych orków. A kur... Właśnie, kusznik. Dobrze, że mi przypomniałeś. Może ja sobie jednak dorobię jakichś łuczników.
Gobliny ci leją jakąś strukturę na połudn- południowy zachód. Wschód. Południowy wschód.
Widzę. No nic tam nie wyszło teraz. Jeszcze, o, czekaj, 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 czekaj.
Dobra.
Kurwa, to była pieśń bojowa, mój błąd.
Isengard. Gdzie jest Isengardzka zbrojownia? Tutaj.
Wiecie co, ja może wyco...
Budować.
Dobra, ja... Dobra, już niech rozwalam ten tartak.
Dobra, mam łuczników i bardzo dobrze. E, dobra, sztandary się robi w zbrojowni najwidoczniej. Warto wiedzieć.
Kurwa, ja nic nie widzę. Jak tam sobie upiory radzą? A. O, mam kolejnego. No to jeszcze jeden.
Te. Mordors, mordors, mordorski przy, przydupasie, jak ci, jak się sprawują te o, e, upiory? Kurwa, nie, ja jestem za miły, żeby grać <laughs> złem. O, farma. Rechce.
Hm.
Może byś mordorski psie ruszył dupę.
Bo co?
Bo, po, bo, bo powiem czarodziejowi z Żeliborza.
Dobra, kurwa mać.
Ci, ale ci kusznicy ładnie biją.
Dobra, ale tego już może być za wiele. Dobra, to co chciałem uzyskać, uzyskałem. Masz już...
Czyli co? A, rozwaliłeś ten.
Tak, dokładnie.
Dobra, Spam Intensifies! E, wa-, wada upiorów. W momencie, kiedy nie atakują, poruszają się kurewsko wolno.
No. Dobra. Przygotuję siły.
<laughs> Wiesz co, ja powoli przez... Wiesz co? Nie wiem, czy to późna pora, czy...
No.
No dobra, ogarnię sobie fel... A, nie ogarnę sobie Felbita, muszę sobie zbudować kolejny rzeźnik.
Mają cioty z...
Nie wiem, czy to późna pora, czy...
No. Ale co?
Nie wiem, nie, nie wiem, czy, czy to późna pora, czy ten zgniły smród Mordora, ale jakoś tak przestaję ogarniać, co tu się dzieje.